Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę Was z kolejnymi typami. I dzisiaj, moi drodzy, porozmawiamy sobie oczywiście o Lidze Mistrzów, e, która będzie dzisiaj miała oczywiście miejsce. E, słuchajcie, zaczynamy standardowo, zaczynamy od naszego meczu specjalnego, którym dzisiaj będzie mecz między Florą Tallinn a Legią Warszawa. E, także spotkanie, które nas jako kibiców z naszego pięknego polskiego kraju prawdopodobnie najbardziej będzie tutaj interesowało. No może niektórzy również będą patrzeć tutaj w kierunku spotkania Omonii Nikozja z Dynamem Zagrzeb ze względu na to, że są to potencjalni rywale warszawskiej Legii w kolejnej rundzie. Także tutaj oczywiście gramy już na wyjeździe, Legia Warszawa gra na wyjeździe, ale mimo wszystko ja osobiście ten mecz będę jeszcze omawiał ze względu na nasz dzisiejszy kupon, ale zanim do naszego kuponu dojdziemy, no to oczywiście przypominam, że skoro jest to nasz mecz specjalny, to jak zawsze do wygrania jest pięćdziesiąt złotych. A co trzeba zrobić? No wystarczy w komentarzu wytypować poprawny wynik tego spotkania, napisać minutę strzelenia pierwszej bramki, a także dopisać swój nick na Betclic. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszego gola, zgarnia na swoje konto doładowanie o wartości pięćdziesięciu złotych. Także gorąco, gorąco zachęcam do typowania w komentarzach i dania sobie szansy na to, żeby te pięćdziesiąt złotych zarobić. A dodatkowo, jeżeli jeszcze konta na Betclicu nie macie, no to już teraz możecie to zmienić i założyć je z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu z kodem B T V I P pięćdziesiąt. Dodatkowo zyskacie pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych. Także myślę, że warto, myślę, że warto się tym zainteresować przede wszystkim, a my przejdźmy do omawiania dzisiejszych spotkań. Mamy oczywiście już ten mecz Omonii Nikozja z Dynamem Zagrzeb, o którym mówiłem, którego dzisiaj nie będziemy sobie stawiać, no ale jak wy wiecie, tutaj możecie sobie zauważyć, jak to wygląda. W ostatnim meczu między tymi drużynami to Dynamo wygrało dwa do zera, teraz gra na wyjeździe, także powiem szczerze, że nawet tutaj jakieś ewentualne obstawianie, nie wiem, Omonii slash remisu mogłoby być ciekawą opcją. Ja dlatego ten mecz odpuszczam, że po prostu jest to spotkanie, w którym z jednej strony Dynamo ma trochę taki pewny awans, z drugiej strony Omonia Nikozja wcale nie jest łatwą drużyną, więc jakieś ewentualne wygranie przez nich jeden do zera, ale mimo wszystko awans Dynama to jest coś, co może się tutaj przydarzyć. No, na awans Dynama po prostu nie ma co stawiać, bo jeden zero trzy no to z pewnością nie jest kurs, który kogokolwiek tutaj zainteresuje. Natomiast my mamy inne mecze, między innymi właśnie spotkanie Flory Tallinn z Legią Warszawa. Legia oczywiście też w bardzo dobrej sytuacji po pierwszym wygranym meczu. Szkoda, że tylko dwa do jednego. Tam osobiście liczyłem na trochę wyższą zaliczkę. Mimo wszystko jest to zaliczka, która stawia warszawiaków w dobrej pozycji. Ja jednak myślę, że po analizie tego, co wydarzyło się w pierwszym spotkaniu, po analizie tego, jak wyglądała gra w Warszawie, teraz do Tallina legioniści będą jechać z dużo większą dawką wiedzy i myślę, że też ze znacznie lepszym przygotowaniem pod obecnego rywala. Również myślę, że z motywacją, która pozwoli im awansować do następnej rundy. Dlatego też stwierdziłem, że dzisiaj tutaj sobie postawimy również zakład kombinacyjny. Ja postawię na to, że Legia wygra to spotkanie, bądź tutaj ewentualnie jeszcze zremisuje, także weźmy sobie podwójną szansę i powyżej, poniżej, a także w tym spotkaniu padnie powyżej półtora bramki. Dlaczego tak? Wydaje mi się, powiem szczerze, że Legia ledwo wygra to spotkanie, w sensie jakimś takim niskim wynikiem pokroju jeden do zera, natomiast boję się ewentualnej bramki Flory, boję się ewentualnego jeden do jednego na przykład, które rozwaliłoby mi ten kupon, więc wolę po prostu sobie postawić tutaj taki zakład kombinacyjny, a jeden czterdzieści sześć to jest coś, co mnie tutaj bierze i przekonuje, szczególnie, że no tak powiedziałem, że spodziewam się jeden do zera, spodziewam się, pff, ciężko powiedzieć, jeden do zera, ale jest, jest prawdopodobnym wynikiem, ale nawet bardziej bym się przychylał ku jakimś dwa do zera, dwa do jednego. No powiem szczerze, że długo się zastanawiałem, co tutaj postawić i stwierdziłem, że taki zakład, taki zakład będzie w porządku. To generalnie rzecz biorąc jeden do zera może paść i wtedy nam niestety to nie wejdzie, ale, ale ja myślę, że legioniści tutaj strzelą nawet więcej bramek, że będzie to minimalne zwycięstwo, takie niezbyt przekonujące na boisku, ale bardziej przekonujące w wyniku. Tak mniej więcej gdzieś tam czuję to spotkanie. Natomiast jeżeli chodzi o drugi mecz dnia dzisiejszego, to przez chwilę zastanawiałem się tutaj nad skandynawskim pojedynkiem Helsinków z Malmö, ale ostatecznie stwierdziłem, że ten mecz sobie odpuszczę i przejdę troszeczkę bardziej na wschód, gdzie mamy mecz Żalgirisu Wilno z Ferencvarosem. Tutaj zastanawiałem się, czy stawiać na Ferencvaros znowu, czy jak to wszystko się moim zdaniem tu powinno potoczyć. Ja ostatecznie stwierdziłem, że postawię na to, że będzie B T N T S, czyli że nie strzelą obie zespoły bramek. Spodziewam się tutaj jakiegoś zwycięstwa Ferencvarosu pokroju jeden do zera, natomiast z drugiej strony nie zdziwiłbym się, gdyby to Żalgiris Wilno strzelił po prostu bramkę na jeden do zera gdzieś w końcowych minutach po takim nudnawym meczu, gdzie nic się nie dzieje. Także no, stwierdziłem, że naprawdę to jest bardzo dobry kurs. Powiem wam szczerze, że na to, że tutaj nie padną bramki z obu stron, jest bardzo fajny kursik i, i to można się tym jak najbardziej zainteresować. Łączny kurs trzy jedenaście, także nam to całkowicie pasuje. sto pięćdziesiąt złotych postawimy sobie także ponad czterysta dziesięć złotych do wygrania na naszym dzisiejszym kuponie. I cóż, moi drodzy, stawiamy sobie ten zakład, on oczywiście został przyjęty i miejmy nadzieję, że się zazieleni. A wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapek w górę, o subskrybowaniu tego kanału, aby być na bieżąco z materiałami. A teraz, tak jak już mówiłem, się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się. Na razie.